O już. Teraz jest druga część, drodzy Państwo, znowu mamy dziesięć minut. Oddaję głos może kanclerzowi.
Nie, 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 nie.
Tak, może
Tak, gospodarz.
Dziękuję bardzo.
marszałkowi tej ziemi, gospodarzowi tej ziemi.
Gospodarz, tak. Jesteśmy na skrawku, właściwie na cyplu kaszubskiej ziemi w Rewie. Opatrznościowo jeszcze przed wiekami pojawił się niejaki, w cudzysłowie, Jakub Wejher, który będąc pod Smoleńskiem ranny ślubował, że jeżeli uzyska zdrowie i życie, pobuduje klasztor, kościół i kalwarię.
Ja zbliżę może. Tak, proszę. Tak.
Tak się stało. I to Wejherowo również po uzyskaniu niepodległości przez, przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku było mianowane jako powiat morski. I powiat morski w Wejherowie się znajdował, to znaczy była stolica powiatu morskiego Wejherowo, więc tam wszystkie były urzędy. Urząd morski, urząd celny, yy, wszystkie administracyjne biura, jednostki państwa polskiego związane z morzem właśnie mieściło się nieopodal, stąd prostej linii może piętnaście szesnaście kilometrów w Wejherowie. Yy, Jeśli chodzi o Kaszubów, Kaszubi byli, są, są zawsze Polakami, przede wszystkim i katolikami.
Tak, tak, proszę, proszę.
I to ich właśnie umacniało w tym trwaniu, w tym trzymaniu się właśnie korzenia polskiego, katolickiego, by tutaj odnaleźć się właśnie w tym plebiscycie, w tym właśnie, w tej decyzji właśnie, czy są tu etniczni. Tak, etniczni Kaszubi są od zawsze.
Um, w umownym plebiscycie, bo stricte umowny.
Umo, oczywiście, oczywiście. Więc oni tutaj się ujawnili jako właśnie ci od korzeni, od korzeni mieszkający. Tu nawet każdy, kto tu mieszka z Kaszubów, ja też tutaj nawet mam rodzinę, którą mam nadzieję też odwiedzę dzisiaj. W każdym razie Kaszubi jednoznacznie powiedzieli, że są Polakami, katolikami, są na własnej ziemi. My nie jesteśmy jakimś, jakąś, jakąś mierzwą, która została tutaj przepędzona wiatrem, jakimiś wichrami dziejowymi. Jesteśmy od zawsze. Kaszubi są tutaj od wiele wieków przed naszą erą nawet, więc mają prawo być na swoim, mają prawo rządzić się na swoją, na swojej ziemi
Tak, jak się pytają Kaszubów, od kiedy tu jesteście, oni mówią od zawsze.
od zawsze. My jesteśmy tu od wiedna, bo nie ma kaszy bez Polonia, bez kaszy Polski, tak jak mówi właśnie hymn Kaszubów. Jeżeli chodzi o, o młodzież, no młodzież wiadomo obecnie szuka pracy, szuka zajęcia, edukacja w dużych miastach, ale tutaj powstały bardzo ładne tereny rekreacyjne, jak to mówią, letniskowe. Naprzeciwko mamy tutaj Władysławowo, Puck, Swarzewo, Półwysep Helski. My jesteśmy u siebie i przyległe tutaj miejscowości, nawet jeżeli są w interiorze, jak tutaj Żukowo, czy, czy Kartuzy, czy Kośnie, to jest nasza ziemia.
Jastarnia znana, proszę.
I bardzo byśmy pragnęli, żeby wszyscy, którzy mają ochotę na kawałek polskiej ziemi, najpierw zapytali się ich mieszkańców, czy oni rzeczywiście się godzą na to, żeby tamci przyszli nam tutaj gospodarować nie na swoim. My jesteśmy na swoim, my mamy prawo do tego, jesteśmy zobowiązani przed przodkami naszymi, żeby być po prostu gospodarzami tej ziemi i dobrze nią zarządzać. Dziękuję.
Dziękujemy.